Witamy w odcinku, w którym pokażę Wam zmiany, które nastąpiły w tej Cuprze, a mianowicie proces malowania znaczków, lotki, której nie ma i właściwie to znaczka z tyłu i napisów Cupra.
Kupiłem sobie mikrofon krawatowy, to jeszcze zobaczycie. Oj, w sumie tych środków lepiej byłoby nawet... Nie, w sumie i tak to będzie czarne, i tak to będzie czarne.
Mm.
Więc to nie ma co. Odtłuszczamy. A samochód jest umyty przed chwilą. A jak odejdzie ze środka, to nie będzie problemu, ale niech będzie równy kolor chociaż. O, tutaj były jakieś pozostałości po czymś, wiesz? Dobra. I teraz tylko same literki. Nie będę tego wokół, to wiesz, będzie trochę mniej się kleiło.
No.
A tu w ogóle schodzi farba, widziałeś? Z C.
Nie.
Weź przybliż do C. Zobacz. Kliknij, no. No, schodzi. Dobra, no widać tak czy siak. Dobra, warstwy mają być cienkie. Pierwsza zrobiona. Kilkanaście minut i... No możesz na chwilę podejść bliżej z telefonem. Zasłona jest...
Zrobione.
Dokładnie. Słuchajcie, w taki sposób to jest zrobione. No w tym momencie już mamy ostatnią warstwę położoną i kiedy ją kładliśmy, to ten, ta końcówka, ten Powiedzmy, że kap, ta końcówka właśnie od spraya, a, nam psikała takimi kropeczkami, ale udało się tego, że tak powiem, uniknąć. Udało się to zlikwidować. Także czekamy, aż wyschnie, a schnie około trzech czterech godzin. E, już mamy zrobione też tamte, zaraz je pokażę. I potem zdejmujemy sobie oczywiście wszystko, co też będzie nagrane. Tak, tak, ja to tak zrobiłem, no nie? Poczekaj.
Majstry samochodowe.
Ale stara wyga na odcinku jest.
Stara wyga na odcinku jest.
Na odcinku jest. Pamiętam, u mnie w kurze tak samo się przejęła, nie wyciągało i zakładało. Czy co zakładało właśnie, bo przyjął tam gdzieś właśnie kurwa.
A widać to w ogóle, poczekaj, weź musisz teraz wziąć kamerę. Patrz, tu,
No widać to zajebiście stary, no kurwa.
tu i teraz to musisz być. I pokaż jeszcze Peugeot. Dobra, starczy. No, się nauczył. I zamykam teraz maskę, uwaga.
Dupę.
Dupa Karol. Z panem Józefem będziemy odczepiać znaczki. I teraz tak, tu mamy znaczek Seata, tu mamy napis Cupra. Z napisem Cupra będzie troszkę więcej zabawy. Ogólnie literka C widzieliście, jak wygląda. Nie jest w najlepszym stanie, to znaczy nie była w najlepszym stanie, ale to jest tymczasowe rozwiązanie. I w tym momencie, Patryk, pokaż wykałaczki, jakie masz tutaj piękne, są cudowne. One się przydadzą do usuwania między literkami tutaj przestrzeni, a my teraz po kolei zrywamy ten pancerz, który jest na samochodzie.
Dobra. Trzy, cyk. To...
Petarda, petarda.
No, kamerzysta. No i dobra, lecimy od razu, proszę bardzo. Siusiak długi, dzień drugi. Chodź, yy, zrywamy Plasti Dip, bo... Bo musimy zerwać, bo się naderwało podczas zdejmowania. Ciekawe, czy to jakoś ładnie tam... Masz te wykałaczki, nie?
No, gdzieś tam są.
No, gdzieś tam, ale nie w bagażniku. A w sumie w bagażniku jeszcze mogą być.
Nie.
Póki nie ten... Nie zajęliśmy się tym tak na poważnie. E, no i niestety, ale chociaż można zaprezentować widzom, jaką warstwę położyliśmy. Że jest ona całkiem sążna. E, I... No i w sumie satysfakcjonująco się to ogląda też, ale nie satysfakcjonująco ogląda się ryski na tym, na twoim znaczku, nie?
No.
Ale ładnie schodzi. Pierwsza warstwa.
Nie jest to zrobione idealnie, oczywiście, że nie, bo pierwszy raz w życiu malowałem Plastidipem. Natomiast myślę, że efekt jest naprawdę fenomenalny względem tego, ile włożyliśmy w to pracy i pieniędzy. I w każdej chwili można sobie to zdjąć i pomalować, a chcieliśmy zobaczyć, jak będzie wyglądał cały samochód właśnie z tym Plastidipikiem, z tą modyfikacją, czy z tym po prostu zmianą koloru. No bo też właściciel nie był pewien, czy będzie chciał to zostawić, czy nie, a teraz raczej już jest pewien, że będzie chciał. No i przechodzimy sobie do tyłu. Tutaj nie mamy dużo do pokazywania, mam nadzieję, że jest w miarę oświetlony. O, świetnie jest oświetlony. I mamy tutaj napis Cupra. Zobaczcie. Cały ten napis oraz oczywiście zamknięcie bagażnika, które robiliśmy dzisiaj jeszcze i dopiero, tak naprawdę dopiero schnie, a raczej wyschnęło, wyschło. Wyschło czy wyschnęło? Dopiero. Także oto jest znaczek. Jak widzicie, jest no wręcz idealnie pomalowany. Wcześniej jak malowaliśmy, to trzymałem puszkę w dół i to od razu Wam odradzam. Nie trzymajcie puszki w dół. Dlaczego? Dlatego, że kiedy trzyma się puszkę w dół, to problem jest następujący, że ona się zlewa i są takie skapy, takie kropki, tam skin się po prostu psuje, czy kiedyś powiedziałem na to kan, ale kan to jest puszka, a skin to jest ta końcówka właśnie. Jak się ktoś kiedyś malował graffiti, to wie.
I tutaj zobaczcie, ten cały napis też jest bardzo dobrze zrobiony, poodklejane to jest, wszystko jest praktycznie idealnie, zresztą też będziecie widzieć to na filmie, jak się tym zajmowałem. Także tak wyglądają właśnie napisy z tyłu. No i takim niskim kosztem można było zrobić naprawdę fajną zmianę, która pasuje na przykład do lamp i ogólnie do tej prezentacji samochodu w tym momencie. Także no wiadomo, że to wszystko jeszcze jest do pokazania w trakcie. Dlaczego nie ma lotki? A lotki nie ma dlatego, że my ją przykleiliśmy. Tylko problem jest taki, że ta lotka oczywiście jest bardzo elastyczna, ale ta krzywizna tutaj nie dość, że jest w bok, to jest jeszcze tak. I lotka w tym momencie na samej końcówce już, ona się trzyma na tej całej szerokości, ale tu jest mm, węziej, tu jest węziej niż tam. I w tym miejscu trzeba dać, oczywiście też jest węższa lotka. W tym miejscu trzeba dać więcej taśmy, daliśmy więcej taśmy, ale musiałaby być ona bardzo mocno uplastyczniona, żeby to się udało. No i niestety, ale nasze przedłużenie lotki nie wyszło, natomiast ta oryginalna kuprowa też jest ładna, ponieważ w tych wszystkich F R-kach i tak dalej jest inna ta część, cała ta część jest zupełnie inna, a tutaj ta lota jest taka delikatnie wygięta. W normalnej F R C czy w normalnej tam Ibizce ta lotka normalnie by siadła. Kupiliśmy właśnie trzy M P E Foam, czyli taką tą jedną z taśm, no takich najmocniejszych i takich sprężystych również, zobaczcie. I kupiliśmy również taką drugą czerwoną, też z tych mocniejszych używanych do motoryzacyjnego przemysłu. Pokaż, masz ją tutaj. Oj, ona jest jeszcze zapakowana, zobaczcie. Tu macie wszystko. No, nawet macie z tą firmą. O, tak wygląda sama tasiemka. To jest V H B. Niestety żadna z nich nie spełniła swojego zadania przy tych końcówkach lotki. Także w tym oto ciekawym miejscu żegnam Was z tym samochodem. Z planów to jeszcze zmiana tych nerek po boku na plaster miodu oraz głównej być może też. Samochód będzie przechodził jeszcze zmiany, możecie pytać w komentarzach albo proponować wasze jakieś tam ciekawe rzeczy, które zmienimy i w nim niedługo będzie również A trójka, a właściwie odcinek z A trójką będzie chyba przed tym, to zobaczymy. No i co? Dzięki za oglądanie, dzięki za łapy w górę. Myślę, że coś więcej się pojawi. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego. Cześć!